Witam wszystkich w poniedziałek dwudziestego lipca. Tematem przewodnim dnia dzisiejszego jest szczyt Unii Europejskiej, a debatą jest pakiet pomocowy spowodowany wybuchem pandemii koronawirusa. Oczywiście kraje tak zwane oszczędne nie chcą przyjąć tak długie, dużego pakietu. Przede wszystkim kontrowersje budzi Fundusz Odbudowy, gdzie pierwotnie według projektu miał sięgnąć pięciuset miliardów euro. Część państw chce cięcia tego funduszu o pięćdziesiąt miliardów euro, natomiast są kraje, które nawet o połowę chcą ściąć ten budżet, więc przed nami czwarty dzień negocjacji, więc nie wiadomo tak naprawdę, czy dojdzie do porozumienia, czy nie. Angela Merkel dzisiaj na przykład wspomniała o tym, że jeżeli nie dojdzie do porozumienia, to prawdopodobnie będzie trzeba oczywiście zwołać nowe spotkania. Eurodolar jak na razie nie reaguje na te informacje, natomiast na niemieckim DAX-ie zobaczyliśmy niedawno większy ruch spadkowy. Dzisiaj ze względu na to, że mamy poniedziałek, będzie brakowało ważniejszych danych fundamentalnych. Dopiero po godzinie siedemnastej dziesięć mamy przemówienia dwóch członków Banku Anglii. Natomiast cały bieżący tydzień będzie spokojny. Jutro na przykład poznamy minuty z Banku Centralnego Australii o trzeciej trzydzieści nad ranem, czternasta trzydzieści sprzedaż detaliczna i dopiero w piątek poznamy P M I dla całej strefy euro od godzin porannych i też po południu ze Stanów Zjednoczonych. Natomiast jeżeli chodzi o część techniczną, na indeksie dolara w ostatnich dniach cały czas obserwujemy konsolidację z delikatną sekwencją spadkową. Tutaj tego typu zmienność cały czas się utrzymuje. Dzisiaj jak na razie testujemy lokalne wcześniejsze dołki, poziom dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt. Jak na razie obserwujemy delikatną reakcję wzrostową, więc w dalszej części dnia zwracałbym właśnie uwagę na obronę poziomu dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt. Jeżeli dojdzie do obrony tego poziomu, to być może dojdzie do kontynuacji ruchu wzrostowego. No i również jeżeli oczywiście pojawi się jakiś niespodziewany news z dzisiejszego szczytu, ponieważ przez cały dzień i też późnym popołudniem mogą napływać informacje właśnie ze szczytu euro, Eurogrupy, to te informacje oczywiście mogą mieć wpływ na zmienność na indeksie dolara, na eurodolarze. Na eurodolarze dzisiaj też ze względu na to, że właśnie mamy szczyt, ale tutaj nie zaobserwowaliśmy jak na razie negatywnej informacji ze względu na brak porozumienia. Eurodolar jak na razie fałszywie naruszył wcześniejsze lokalne szczyty, poziom jeden czternaście pięćdziesiąt. I jak na razie moim zdaniem kluczowa będzie Kluczowy będzie poziom z sesji azjatyckiej, szczyty jeden czternaście czterdzieści pięć. Warto zwracać uwagę właśnie na ten poziom. Jeżeli dojdzie do trwałego przebicia tego poziomu, kolejnym takim intradayowym targetem może być poziom w okolicy jeden czternaście dwadzieścia pięć, bądź też niżej okolice poziomu jeden trzynaście dziewięćdziesiąt pięć. Natomiast gdyby pojawiło się jakieś um, duże zaskoczenie, gdyby um, na przykład nie doszło do porozumienia, bądź też rynki wyceniałyby to, że w najbliższych tygodniach bądź miesiącach nie dojdzie do porozumienia, to moim zdaniem mogłoby wywołać większą falę wyprzedaży na eurodolarze. Też biorąc pod uwagę to, że w ostatnich tygodniach głównie mamy do czynienia z trendem wzrostowym. No i gdyby doszło do takiego scenariusza, to tradycyjnie, tak jak wspominam, pierwszym takim targetem byłoby moim zdaniem wybicie pierwszych stop lossów poniżej jeden trzynaście siedemdziesiąt i kolejnym celem mógłby być poziom w okolicy jeden trzynaście czterdzieści trzy. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, na funcie brytyjskim również obserwujemy konsolidację. Jak na razie funt brytyjski jest dużo silniejszy w relacji do euro-dolara, natomiast widać ewidentnie, że cały czas jesteśmy w takim bardzo neutralnym położeniu. Pierwsze lokalne szczyty mamy w okolicy poziomu jeden dwadzieścia pięć siedemdziesiąt trzy. Wyżej zwróciłbym uwagę na poziom w okolicy jeden dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt cztery, natomiast jak na razie moje podejście będzie dla tej pary walutowej w najbliższych godzinach jak najbardziej bardzo neutralne. Przy ewentualnej korekcie na funcie brytyjskim zwrócimy uwagę na pierwszy taki potencjalny poziom wsparcia w okolicy jeden dwadzieścia pięć trzydzieści. Na U S D C A D w ostatnich godzinach również niewiele się wydarzyło. W piątek podczas sesji amerykańskiej cały czas mieliśmy do czynienia z konsolidacją. U S D C A D wybił górą podczas sesji azjatyckiej, moim zdaniem głównie ze względu na spadki na indeksach, więc gdyby doszło na przykład w tym tygodniu do przebicia poziomu w okolicy jeden trzydzieści pięć sześćdziesiąt cztery, to moim zdaniem kolejnym takim potencjalnym targetem może być poziom w okolicy jeden trzydzieści pięć czterdzieści cztery. Dzisiaj przede wszystkim bym się skupiał na dzienne szczyty, jak właśnie w okolicy tego poziomu może zachować się kurs Kanadyjczyka. Indeksy amerykańskie w piątek również się konsolidowały. Mamy tak naprawdę trzy dni dość sporej konsolidacji. A propos też Stanów Zjednoczonych w kongresie, jak na razie nie widać porozumienia w kolejnych pakietach mających wspomóc Amerykanów. Przede wszystkim republikanie są przeciwnikami tego, żeby dawać pieniądze Amerykanom, którzy, którzy stracili pracę, więc to też po części może ciążyć na amerykańskim dolarze, też na indeksach amerykańskich, ponieważ też wiemy o tym, że Rezerwa Federalna zwracała uwagę w swoich komunikatach o tym, że również wsparcie fiskalne jest ważne w kontekście odbudowy gospodarki Stanów Zjednoczonych. Natomiast technicznie na S and P pięćset widać, że jesteśmy w okolicy wsparcia, okrągły poziom trzy tysiące dwieście. Niżej wydaje mi się, że warto zwrócić uwagę na poziom w okolicy trzy tysiące sto siedemdziesiąt trzy. No i również oczywiście ze względu na to, że jesteśmy w konsolidacji, przede wszystkim warto zwracać uwagę na wcześniejsze lokalne szczyty, ponieważ zazwyczaj w momencie, gdy na szczytach tworzą się konsolidacje, to też może być dobry warunek do tego, żeby pojawił się znowu taki scenariusz, gdzie doszłoby do fałszywych wybić wcześniejszych lokalnych szczytów i to mogłoby doprowadzić do kontynuacji ruchu spadkowego. Na niemieckim DAX-ie, tak jak wspomniałem, na otwarciu sesji rynki reagują wyprzedażą. Ważnym poziomem wsparcia moim zdaniem może być poziom w okolicy dwanaście tysięcy siedemset dwadzieścia pięć, natomiast przy takim scenariuszu, gdyby nie doszło do porozumienia, gdyby rynki zaczęły wyceniać to, że nie dojdzie do porozumienia w najbliższych tygodniach, to być może nawet takim kolejnym targetem na niemieckim DAX-ie może być poziom w okolicy dwanaście tysięcy pięćset trzydzieści. Od góry na pewno bym zwrócił uwagę na dolne ograniczenie konsolidacji w obrębie poziomu dwanaście tysięcy dziewięćset dziewiętnaście. Na dolar jenie dzisiaj podczas sesji azjatyckiej zaobserwowaliśmy silniejszy wystrzał. Jak na razie nie udało mi się dostrzec, dotrzeć do informacji, które mogłyby wytłumaczyć ten ruch wzrostowy. Być może to była kwestia wrzucenia jakiegoś większego zlecenia, bądź też jeżeli uda mi się dotrzeć do tych informacji, to na naszej grupie też dokładnie to opiszę. Jak na razie wydaje mi się, że ze względu na spadki na indeksach dolar jen traci na wartości. No i takim, wydaje mi się, najbliższym targetem może być poziom w okolicy sto siedem dziesięć. Natomiast moje podejście dalej jest neutralne, głównie ze względu na to, że indeksy świato-, światowe, przede wszystkim amerykańskie, cały czas się konsolidują. Na złocie również widać konsolidację, poziomy delikatnie poniżej tysiąca ośmiuset dolarów za jedną uncję cały czas są bronione, więc warto zwracać uwagę właśnie cały czas na tą strefę. O tej strefie wspominałem w poprzednim tygodniu i w momencie, gdyby doszło do jakiejś większej wyprzedaży, przede wszystkim na indeksach amerykańskich, to być może to doprowadzi do większej korekty też na złocie, ponieważ wiemy o tym, że zazwyczaj złoto traci najbardziej w momencie, gdy indeksy amerykańskie tracą. Inwestorzy po prostu szukają dodatkowej płynności, żeby zabezpieczyć swoje pozycje i też po części są właśnie zmuszani do tego, żeby zamykać swoje, załóżmy, longi na złocie. Natomiast długoterminowo moje podejście na złocie jak najbardziej jest cały czas prowzrostowe. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, na Nasdaqu również mamy do czynienia z konsolidacją, więc w tym tygodniu zwracałbym uwagę na wcześniejsze lokalne szczyty i dołki. Piątkowy szczyt powyżej tysiąc, dziesięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt, a lokalne dołki okolice dziesięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt.
Na złocie, przepraszam, na ropie w ostatnich dniach pojawiła się delikatna zmienność spadkowa. Być może to jest po części spowodowane tym, że w Stanach Zjednoczonych, jeżeli byśmy sobie zerknęli na statystyki poszczególnych stanów, udało mi się dotrzeć do takich statystyk, to mniej więcej osiemdziesiąt procent stanów albo zamroziło swoje gospodarki. Zamrożenie gospodarki jest na tym samym poziomie, bądź też te restrykcje zostały zwiększone, więc no, widać ewidentnie, że gospodarka Stanów Zjednoczonych może mieć dalej spore problemy i być może ze względu na to, że cały czas rośnie zachorowalność w Stanach Zjednoczonych, są pobijane rekordy, chociażby w poprzednim tygodniu, to być może te lepsze dane, które poznawaliśmy w ostatnich tygodniach, w kolejnym miesiącu nie będą już aż tak dobre i to po części może krótkoterminowo oczywiście wpłynąć negatywnie, natomiast z punktu widzenia banków centralnych to może być właśnie kolejny argument do tego, żeby wdrażać kolejne programy luzowania ilościowego. Więc tyle z mojej strony. Życzę powodzenia w dniu dzisiejszym i do usłyszenia do jutra.